Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko, we wtorek. I jak zwykle idziemy najpierw z samego rana sprawdzić, czy coś jest tutaj, czy nic nie ma. Tu jakaś płyta. Ktoś wywalił. Tu jakaś puszeczka jest. To pierwsza sztuka. Druga, bo jedną już mam. Dwie sztuki są. Zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. Wczoraj śmieci nie zabrali. Tu coś widzę. Musiałem drugą ręką niestety sobie pomóc, bo bym ich nie wyjął. Worka nie otworzył. Gdzieś tu była puszka i mi zniknęła. O, może tylko jedna była. Dobra, nie ma to nie ma, trudno. Rowerek ktoś zabrał, krzesło zostało. Nic ciekawego w tym krześle nie ma. Tu opróżnili, tu nie opróżnili. Trochę wzięli, trochę nie wzięli. Zawsze wszystko zabierali. Pusto, puszek zero. Ale jednak jedna. Dobra, jedna. Cztery mam. Nie zawsze może być pełna torba, tak. Nie muszę tego tłumaczyć. Tu coś jest, muszę znowu drugą ręką. Znowu musiałem drugą ręką, bo tak to bym nie otworzył. Tu nie grzebie, śmierdzi jak nie wiem co. Cztery puszeczki dzisiaj tylko. Słabiutko. Rozwidnia się, ale pochmurno jakoś.
No i co, dorzucamy te cztery. Cztery, dobrze mówię? Cztery. Ten tydzień się słabszy zapowiada. Ale to szczegół. Nie ma co płakać. Może w weekend będzie lepiej. Ciepło będzie, to będą łazić pić, co? Tak sobie to trzeba tłumaczyć chyba. <laughs> Dobra, spadam. I tak, dochodzi za 10 szósta. 5 stopni, nie jest źle. Taki wiaterek mały sobie wieje. Trzeba ruszać do pracy, chociaż się nie chce. Ale aby zacząć, to będzie ubywało. Może nie będzie tak źle, dzisiaj wtorek. Do weekendu daleko. Ale jakoś zleci. Leciem do pracy.